Hej ty! Tak, ty! Do ciebie mówię! Witaj w Top Owocu! Ja jestem Nitek i mam niezmierną przyjemność zaprezentowania ci najświeższych zbiorów z naszego jarokowego podwórka. Zanim jednak siądziemy do uczty, zobacz, która akcja wygrała w zeszłym miesiącu.
Ojej, ta.
No, dostała po głowie, kurwa. What the fuck?
Nie ma nawet tika.
What the fuck? <laughs> Chyba zabiłem wszystkich, kurwa, właśnie. Spoko.
No kurde, głupio wam, co?
Co jest? To między sobą się biją?
Tak. Zdjąłem jednego. Jeden jest na maksa po lewej. Jeden jest zaraz obok bramki po prawej. Pszuję go na chwilę. Minus, minus, minus. Zdjąłem jednego. Jeszcze jeden jest
Po lewej mocno dyszy.
Po lewej mocno, no. Minus.
Tyle. I... O Jezus, czekaj, co tu się... A nie, dobrze. Jezus Maria, trafiłem! Boże mój!
No lipa, wpadło.
Ja ci flashuję zaraz.
No nie było czasu już. Weź. 1 na 1.
Nara!
Ale to zrobił, ty, akcja sezonu.
Ale runda.
A.
Kurwa, ale jestem zajebisty.
Halo, senna kurwa mać, proszę rusz się, dziewczyno.
Kiana? You ready for some fighting? A, grobie zabija, no kurw! Proszę, puść mnie! Zostaw mnie! Dobra, <laughs> sorry, że wydarłem mordę. <laughs> Holy shit, no to Senna się nie chciała ruszyć.
Au. Nie, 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 ty kurde Bausztajnie. No niejasna, kurwa, no. Ty. <laughs> Ktoś szybciej, kurde.
Jest ten cel Delta 1. <gasps> Dwóch zabiłem! Widzieliście to? KW!
Łatwo, wcale nie było znaleźć się w zestawieniu z tego miesiąca. Oddajcie głos na najlepszą waszym zdaniem akcję, korzystając z linku do ankiety znajdującego się pod filmikiem. Nie zapomnijcie też zostawić dzwoneczek i kliknąć subskrypcję, by być na bieżąco. Do zobaczenia!